Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko, witam mój cały świat. Witam z poranną niedzielną kawą. <laughs> W takiej filiżance, no tak jak muszę pokazać, bo ta angielska filiżanka jest bardzo ładna. <clears throat> I jak to jest w eleganckich filiżankach, ma piękne uszko i śliczną nóżkę. <laughs> Kochani, a towarzyszy nam kroton. Proszę bardzo. Lubię krotony. I tak ten kroton do mnie zagadał. I tak sobie pomyślałam, dobrze, kroton jest fajny, bo są dwa rodzaje. Akurat ten, pamiętacie, on taki jest jeszcze drugi kroton, ma takie zielono-czerwonkawe liście i on ma tak, te liście wyglądają jak liście dębu. Takie oczywiście przybliżone, chodzi mi o no, wzór, ten ma podłużne liście, no ale okej, niech będzie. Cieszę się, że mogę z Wami rozmawiać, no bo przecież te komentarze to już nie jest monolog, tylko wtedy jest dialog. Także witaj Sylwusiu, witaj Anusiu. <laughs> Jak tam Ci idzie bieganie? Ja Wam powiem, że bardzo się cieszę z tej mojej gimnastyki, dlatego że jak człowiek przyjdzie z pracy, a to wiadomo, że w pracy robimy takie ruchy, takie ruchy. No wiadomo, że jeżeli jest jedna praca jakaś określona, no to te mięśnie określone działają, prawda? W sensie pracują. I jak ta gimnastyka, bo ja mówię o mojej gimnastyce, która ma na celu przypomnienie wszystkim mięśniom w naszym ciele, że są i że muszą pracować dobrze, muszą być dotlenione, muszą mieć ruch. Także takie luzowanie, taka praca innych mięśni w całym ciele zupełnie to tak doskonale, posłuchajcie, działa na cały organizm, że ja jestem przez to zupełnie wypoczęta, bo to, kochani, no polecam też to ćwiczenie, bo jeżeli się już troszeczkę garbimy, troszeczkę, no to bierzemy kij od szczotki i przekładamy do tyłu, do przodu. Ćwiczenie proste, a jednocześnie też trudne. Ale kochani, gdy przy ćwiczeniach któregoś ćwiczenia nie możecie zrobić, no to trzeba próbować na spokojnie, powoli, dzień za dniem ustawić sobie, napisać kartkę, powiesić, przypiąć w kuchni, że dzisiaj od 8 do 9 robię ćwiczenie, albo jak wstanę. Jedno, a jak wprowadzimy do naszego rytuału codziennego, tak jak picie kawy, jedno ćwiczenie, to później robiąc następny mały kroczek, wprowadzimy następne. No tak, kochani, każdy z nas jest inny, każdy jeden potrzebuje tego, drugi potrzebuje tamtego. A dzisiaj, kochani, <laughs> chciałabym z wami wam opowiedzieć, podzielić się moimi przemyśleniami na temat wdzięczności. Ale najpierw tutaj Podmucham, to jest taki mój sposób, no nie mój, nie mój, <laughs> ale <laughs> stosowany. Jak to jest, żeby nie myć tych łyżeczek ciągle, prawda? No bo tak, niektórzy mają zmywarki, niektórzy lubią zmywać, ale są tacy, którzy nie lubią zmywać. No to jak mamy kawę i wlałam trochę śmietanki, to żeby ją wymieszać, no to dmucham. <laughs> Naszykowałam sobie też zioła i w ziołach jest, posłuchajcie kochani, płatki róż, jeszcze z mojego ogródka znalazłam, jeszcze w słoiczku, posłuchajcie, zasuszone, jeszcze pachniały. Do tego troszeczkę czarnej herbaty i krwawnik i trochę mięty. I taka herbata też jest fantastyczna. Co prawda fioletowa szklanka niekoniecznie pokazuje odcień tej herbaty, ale... I kochani, jak ja robię herbatę? Ja tak robię, jak mi smakuje. Czyli jeżeli coś dodałam i piję tą herbatę i stwierdziłam, że jest na przykład, nie wiem, za dużo krwawnika albo za dużo mięty, to następną robię i daję mniej. Aż znajdę taki sposób, że wtedy wiem, na przykład 3 koszyczki krwawnika, 5 listków mięty, troszeczkę czarnej herbaty, bardziej tak na kolor. I co tam jeszcze było? A, i płatki róż, no to tak ile jest, nie? Jeżeli byście chcieli suszyć płatki róż, to tylko te z własnego ogródka lub tam od znajomych. Z kwiaciarni to proszę nie suszyć, bo to można suszyć, żeby tylko tak zostawić, tak powiedzmy troszeczkę popachniały, takie potpourri, takie żeby sobie poleżały, dekoracja. Bo nie zapominajmy, że przecież róże, których pochodzenia nie znamy, no to są karmione różnymi wynalazkami. I ja wiem, że moje płatki róż z mojego ogródka nie są niczym karmione, <laughs> nieodpowiednim. <laughs> I wtedy smakują. I piję wtedy je z wdzięcznością, z wdzięcznością do własnej pracy. Bo kochani, no przecież ta wdzięczność jest tak istotna w naszym życiu. A o niej zapominamy. Ja tak dzisiaj rano czytam, że tam ktoś czytał wiadomości, po czym powiedział, że są suche lasy, szmery, bajery. I znowu, kochani, mamy się bać. Zobaczcie, tak jak wam powtarzam, nie oglądam telewizji, ale oczywiście czytam informacje w telefonie, no bo trudno nie czytać, nie widzieć, zresztą tam wychodzą. I co bym nie czytała, to zawsze jest w takim napisane w tonie takiego strachu. No teraz bójmy się, bójmy się. A dlaczego nie wprowadzamy? Nie wprowadzamy jakiegoś systemu nawadnień, prawda? Wiecie, jak jest w Holandii? Jako Holandia, to wiecie, jest zabrana ziemia morzu, I tam jest mnóstwo kanałów. I tak jak widziałam, jak byłam, to nikt mi nie opowiadał, sama wiedziałam. I jeżeli długo nie padało, no co tam w Holandii to rzadko się zdarza, ale się zdarza, to wodę się na pola pompuje z kanałów. Stoi armatka i pompuje z pompą. Posłuchajcie, o, także to na wszystko mają ludzie sposób. Tylko teraz pytanie, czy chcą, czy nie chcą? Czy tylko chcą, żebyśmy byli, jak to ktoś kiedyś powiedział, nie, ja to się polityką nie interesuję. No jeżeli się polityką nie interesujesz, to na pewno polityka się zainteresuje się tobą i oni, i wtedy tylko oni wszyscy na to liczą. Ale to jest taka moja mała dygresja, wycieczka w tym kierunku, żeby mieć przede wszystkim świadomość. Ja nie mówię, że mi nie wiadomo, jak się interesować, ale trzeba mieć świadomość, jak to wygląda. Trzeba tak troszeczkę mieć rozeznanie, by później nie być jak ta sierotka Marysia tak w kącie i powiedzieć, wszyscy dyskutują na ten temat, a ja w ogóle nie mam własnego zdania. Bo dla mnie najpiękniejsze jest to, że czytamy jedne wiadomości, drugie, trzecie, z trzech źródeł, bo to o to mi chodzi. Czytamy o tej wiadomości z trzech źródeł i budujemy swoje zdanie. Ale temat wdzięczności wraca. Wraca, kochani. Gdy człowiek w jakiś sposób przeżyje życie, kawałek swojego życia, bo przecież nie wiemy, ile będziemy żyli, jak długo, to ta wdzięczność nam pomaga być zadowolonym z życia. Bo teraz pytanie, jak wzbudzić w sobie wdzięczność? Za co jesteśmy wdzięczni? Pierwszy punkt, za to, że rano otwieramy oczy i mówimy, ale piękne niebieskie niebo. No, trochę mnie razi to słońce. I jestem wdzięczna, że przespałam noc. Wdzięczna, że przespałam noc bez bólu, że przespałam całą noc, że nie wstawałam, że miałam piękny sen. A, śniły mi się 2 dni temu, kochani, a propos snu, bo tak, o, tło muzyczne się włączyło. I posłuchajcie, tak patrzę na tym stole, a tam takie złoto, taka biżuteria, a to łańcuszki, pierścionki. Ja mówię, ojej, ile tego złota. No i tak się obudziłam rano i tak mówię, uhuhuhu, złoto mi się przyśniło. Ja ciekawa jestem dlaczego. Ale dzisiaj dla odmiany śniły mi się małe kotki. Małe czarne kotki. I posłuchajcie, te koty były chyba trzy. Trzy albo cztery. I takie jak to małe kotki biegają, czarniutkie, a ja lubię czarne koty. Słuchajcie, biegają i ja mówię, ale te koty muszą coś jeść. I nagle tam gdzieś dwie myszki jakieś takie. I ten kotek gdzieś tam się schował i wyszedł nagle taki większy. <laughs> <laughs> Jak to właśnie bywa? Wszystko się zdarza, nie? W sekundach, w sekundach. Także czarne koty i taka sama, aż się zastanawiam, co te czarne koty mi przyniosą, ta wiadomość na temat tych czarnych kotów. Ale przyniesie, zawsze życie coś ciekawego przynosi. I gdy podchodzimy do życia, że niech się dzieje, jesteśmy wdzięczni, bo dzięki temu zdarzeniu danemu uwolniliśmy się od pewnych rzeczy, osób, przeżyć, że to już jest za nami, przygód, to jestem wdzięczna. Jestem wdzięczna za to, że są niesamowite osoby obok mnie. Bo jeżeli, kochani, uważam, że wszystko jest źle i wszystko jest niedobrze i ten to jest taki podły, no ale teraz pytanie, czy ja w stosunku do tej osoby to byłam taka mniej podła, czy byłam uśmiechnięta, czy podeszłam z uśmiechem, powiedziałam, powiedzmy nawet przechodząc, powiedziałam dzień dobry, a ten ktoś takim jadem na mnie rzucił. Nie, kochani, to się rzadko zdarza. Gdy w nas tak narasta, takie obawy w nas narastają, ten strach, to posłuchajcie, wszędzie widzimy zagrożenie. Ależ oczywiście, że widzimy wszędzie zagrożenie. I tak jak kiedyś Srivas powiedział ze Szwecji, że no tak, są ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków. A jeżeli przydarzy się nam jakaś cudowność, to co z tym zrobić? Jak sobie poradzić? Zobaczcie, kochani, jak wiele wokół takich jest karmienie nas strachem. Cały czas nas karmią strachem i to, <laughs> posłuchajcie, na wszystkich liniach. No w domu, no to w domu jak powiedzmy, no różni są rodzice, różne mają podejście wychowawcze, to no, wiecie. A ty tam się bój, a w szkole, bo dostaniesz dwóje. To jest cały czas strach. Tego dostaniesz dwóje, nie? <laughs> Dostaniesz to, tamto. Dostaniesz w skórę. A u nas przykład autentyczny. Przytoczę go jeszcze raz. Kochani, parę lat temu, no ja wiem, tak z 8-10, proboszcz parafii mojej w Polsce powiedział tak: a kto wyrzuci śmieci za mur cmentarny, ma grzech ciężki. Kochani, to jest średniowiecze. To jest straszenie diabłem. No to dobrze, że nie powiedział, że cię diabeł porwie do piekła. Ha, by było takie bardziej obrazowe, nie? To chyba jesteśmy na takim już poziomie, że można powiedzieć, kochani, segregujemy śmieci i uczymy społeczeństwo, a nie grozimy. <laughs> No i zobaczcie, jak można sobie wymyśleć fajowski grzech, nie? Ciężki? No ale to nie jest grzech ciężki, nie? Ale okej, to taka dywagacja.
Kochani, jesteśmy wdzięczni. Jesteśmy wdzięczni, że mamy osoby wokół siebie, przy sobie i one nie muszą być aż tak blisko, ale one są blisko naszemu sercu, że możemy zadzwonić, czy ta osoba, możemy porozmawiać, nawet przez telefon i jest nam wtedy przyjemnie. Jest wtedy taka przyjemna, radosna rozmowa. Dzielimy się tym czy tamtym i kochani, jeszcze to, że mamy odwagę, mamy zaufanie do tej osoby, podzielić się takim przeżyciem, takim myśleniem, a ja miałam taką myśl, a to do mnie przyszło. Zobaczcie, kochani, jakie to jest niesamowite. Aniu, dziękuję. I zobaczcie, jakie to jest niesamowite i piękne, że ja jestem wdzięczna, że mogę wziąć telefon i po prostu spędzić godzinę przyjemnej rozmowy. No bo z czego składa się nasze życie? Z prób działań, zdarzeń, na które my reagujemy w ten lub w inny sposób. Ale im bardziej reagujemy w takiej sytuacji, że jesteśmy wdzięczni, że może było ciężko, ale teraz już jesteśmy na prostej, to wzbudź w sobie taką iskierkę, jak to z popielnika na Wojtusia iskiereczka mruga, aby ta iskiereczka tej wdzięczności mogła zamrugać w kierunku danej sprawy, danego zdarzenia, danej sytuacji i danego człowieka. I zobaczysz, jak tobie się zrobi przyjemniej na sercu, gdy powiesz: jestem wdzięczna. Przeżyłam już trochę lat życia. Różnie się działo, kochani, bo to nie ma tak, że może dzisiaj sobie siedzę tak fajowsko, uśmiecham się do was, ale ja gdy przychodził problem, kochani, to zawsze każdy najpierw ma lekkie załamanie. To nie ma tak, jesteśmy ludźmi, tak? <laughs> Każdy z nas jest człowiekiem, jesteśmy ludźmi i nie upadajmy na duchu, to jest najważniejsze. Pomyślmy, co nas dane zdarzenie chce nauczyć. Podejdźmy do tego tak na spokojnie. I gdy może porozmawiajmy z kimś na dany temat, bo może ktoś już to przeszedł. Przeszedł, zrobił, wiedział, jaki krok podjąć i wtedy już nam jest łatwiej. Ale na końcu bądźmy wdzięczni. Bądźmy wdzięczni za te możliwości, za tych aniołów, których spotykamy na naszej drodze życia. I kochani, czasem się żyje z takim aniołem, który raz bywa trochę diabłem, Ale przecież każdy człowiek to anioł, bo każdy z nas jest dobry. Tylko nie jeden się sprzedał dla pieniędzy i ta dobroć mu niestety nie wychodzi. No bo jak się sprzedał dla pieniędzy i jest szkolony i jest mu mówione, że ma mówić tak, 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 tak i tak robić i ja za to ci płacę, no teraz, kochani, to co można powiedzieć o takiej osobie? No współczuć? Nie, można powiedzieć jedno, ale pieniądze to tej osobie szczęścia nie dadzą. Na początek mu się wydaje, że tak, będzie miał to, no ale teraz kup sobie piękny zamek już z tych pieniędzy. Kochani, ładne mieszkanie to też rodzaj zamku, prawda? Kup sobie ładne mieszkanie, przepiękny samochód, no już ten jacht, wszystko, co tam sobie chcesz i co? I siedzisz i cię to wszystko gryzie. Gryzie, bo sprzedałeś siebie. No i pytanie, co zrobić? A no właśnie, jak to było kiedyś takie powiedzenie? Jak nie uważałeś, jak robić, to rób, jak uważasz. <laughs> Ale to nie jest temat, co dana osoba ma sobie, jak sobie ma poradzić. To znaczy tak, na pewno ma być wdzięczna. No posłuchajcie, i nie na pewno, i nie musi. Jak chce. Ja tylko podpowiadam i dzielę się z tym, że gdy człowiek się obudzi rano i mówi: wow, jakie piękne niebo, jaka piękna pogoda, jutro ma padać. Dziś w nocy nawet mam informację, bo te informacje, kochani, dziś w nocy. Także dzisiaj, 8 września, już 2 czy 3 tygodnie, no to chyba więcej, z miesiąc już mamy pięknej pogody. No i te chmury, bo aż sprawdziłam mapę pogodową, no te chmury idą z zachodu, no to jak idą z zachodu, to tutaj w tym naszym domku w górach, no to też przyjdą w pierwszej kolejności, ale już pójdą później dalej na Polskę, no to z zachodu na wschód zawsze się to przetaczają te chmury. Ale powiem tak, dzisiaj jestem wdzięczna, a jutro, jak będzie padało, to powiem, jestem wdzięczna za ten deszcz, który pomoże. Jak ładnie Gizela powiedziała, ziemia potrzebuje wody. Potrzebuje. Ziemia to potrzebuje, kochani, na pewno miłości, wdzięczności, radości, uśmiechu. A gdy jesteśmy karmieni strachem, gdy, zwróćcie uwagę, gdzie jesteśmy, że idziemy w jakiekolwiek towarzystwo, jakbyśmy go nie nazwali, spotkanie, gdziekolwiek. Ja nie chcę tu celowo wymieniać pewnych rzeczy, ale chodzi mi o to, mamy grupę ludzi, idziemy i gdy nas straszą i mówimy bój, i ktoś mówi bój się, bój się, no to jak mamy wzrastać? Jak mamy być wdzięczni? I najlepiej jeszcze zapłać, nie?
Nie dość, że dostaniesz w głowę, bo masz się bać, to jeszcze musisz za to zapłacić. No tak. I można powiedzieć tak, wszystko jest oparte na pieniądzu, ale wdzięczności nie kupisz. I kochani, wczoraj podzielę się z wami, miałam taką sytuację tutaj z moją Gizelą, tak jak wam opowiadam. Gizela ma 94 lata, umysł naprawdę trzeźwiusieńki, naprawdę. W ogóle, posłuchajcie, jest samodzielna. No to jest najważniejsze, to jest moja sąsiadka. No i teraz ja tak sobie myślę wczoraj. Podzielę, bo ja tak jak gotuję zupę, no to tam uleję jej w garnuszek, zaniosę i lubi zupy. No jeszcze się cieszę, że te moje zupy lubi. No ale wczoraj wymyśliłam takie danie. Mam naczynie żaroodporne, na dno pokroiłam marchewki, kochani. Na to podsmażyłam mięso, taki kawałek wieprzowego kupiłam mielonego, cebulka, parę pieczarek, bo miałam, podsmażyłam na tłuszczyku, takie podsmażone. Oczywiście każdą warstwę zawsze solę, także marchewkę jak pokroiłam surową, w plasterki to posoliłam lekko, mięsko trochę z cebulką i z tymi siarkami posoliłam, położyłam już do tego naczynia żaroodpornego. Na to pokroiłam cukinię, posypałam jeszcze wszystko zieloną pietruszką suszoną, bo akurat lubię tą zieloną pietruszkę, no i mam suszoną. I też lekko posoliłam i to wszystko, słuchajcie, mam pastę pomidorową, albo takie w tych kartonikach te pomidory te rzadsze, ale ja mam pastę pomidorową, ja sobie rozcieńczam ją z wodą, taki większy kubek mam i wiem, ile to mniej więcej tak już na to moje naczynie potrzeba. I ja to zalewam. I wstawiam do piekarnika na 200 stopni na godzinę. Tak jak, posłuchajcie, włączam, wstawiam, godzina. Po godzinie wyciągnęłam, no spróbowałam, czy się wszystko ładnie upiekło, czy, no bo akurat z marchewki to nie pamiętam kiedy tak robiłam to w tym naczyniu żaroodpornym, żeby nie była twarda. I już gdy wyłączyłam, a jeszcze to wszystko było bardzo gorące, położyłam na to żółty ser. Przykryłam, pokryłam i wstawiłam, niech tam jeszcze stało, bo słuchajcie, jeszcze z godzinę stało w tym gorącym piekarniku. No i wyciągnęłam takie jeszcze w miarę ciepłe. I mówię tak, no jak ja wytłumaczę tu po niemiecku Gizeli, jak to robiłam. No to wzięłam na tacę <laughs> z rękawicami, <laughs> z łyżką i poszłam do niej. A ona się pyta, co to? A no to jest danie, które zrobiłam. Gizela, mówię, tu dla ciebie daj talerz, to ci dam. No i posłuchajcie, nałożyłam i ona tak patrzyła, na co to jest. No to jest tu marchewka, cukinia, trochę mięsa, no tam gdzieś cebula, no tak z pomidorami, nie? Z sosem pomidorowym. Posłuchajcie, nałożyłam jej. Przyszłam do domu, nie minęło z pół godziny, dzwoni Gizela. No Magdalena, jakie to było leka, smaczne, jakie fantastyczne. No kochani, no weź człowieku to wytłumacz. No a ja mówię, tak, to jest zrobione, to jest taki mój własny przepis, bo w oryginale to jest z bakłażanem. No to nie miałam bakłażana, kiedyś robiłam ze słodkim kartoflem też, zamiast marchewki. A że miałam marchewkę, kochani, no to dałam marchewki a za marchewkę, kochani, za 2 kilo zapłaciłam euro 11, czyli tak 4,20 plus 42 grosze, 4,62. 2 kilo marchwi, 4,62 złotego.
Nie wiem, jakie są ceny w Polsce, ale tutaj są drogie owoce. Jabłka są drogie, także 2 euro, czyli 8,40 to jest taki kilogram jabłek. To także jabłka są drogie, tak owoce są. W ogóle jakoś tak zauważyłam, że owoce drogie, bo jeśli chodzi o inne rzeczy, to nie jest drogo. No i ziemniaki zawsze były te niemieckie droższe. Chociaż ja mówię o cenach marketu, bo tutaj takich sklepów wiejskich to nie ma. W naszej miejscowości to wychodzę, jest jeden sklepik, drugi, trzeci, prywatne małe sklepiki, gdzie dowożą, a to ciasteczka fajne, a to takie, kochani, różne wynalazki, jakiś dobry ser z jakiejś innej mleczarni, bo są takie te podstawowe mleczarnie, ale są na przykład, jest taka jedna mleczarnia, nie pamiętam w tej chwili nazwy, gdzie ten ser jest po prostu fantastyczny. I wtedy, kochani, jak już tak przyjadę do Polski i zrobię takie polskie śniadanie, to taka jestem wdzięczna, że widzę tą różnicę, że mogę docenić, że ta nasza Polska jest taka fantastyczna. I jestem wdzięczna. I jestem dzisiaj wdzięczna i dziękuję Wam z całego serca, że jesteście, że mnie oglądacie, że mnie wspieracie tym właśnie, tym komentarzem. Mario, cieszę się, że poszłaś na zabiegi. Maria poszła na zabiegi, bo miała paraliż twarzy. No ja ją rozumiem, bo sama miałam porażenie nerwu twarzowego. Ale jest fajna sprawa, bo bierze takie zabiegi prywatne, laser, coś, prądy i masaż. Kochani, to ja nie miałam takich. No to Mario, gratuluję, że masz taki ośrodek obok siebie, że możesz z tego skorzystać, to szybko ci to wróci i dobrze, że reagujesz szybko. Także kochani, także spotykają nas wydarzenia różne w życiu. Tak jak mówię wam, też miałam paraliż, to widać tak czasem mi się oko tu nie domyka. Tu chociaż twarz, uważam, że takie 5% mi zostało. Tylko u mnie to było to, bo Maria ma z przewiania, <clears throat> jak mówiła, z klimatyzacji, z zimnego powietrza. A ja miałam, wszystko wyszło dobrze, wszystkie badania, łącznie z tomografią głowy, tylko boreliozy miałam w takim niewielkim stopniu. I to tak twierdzili, że to jest z tej boreliozy. No ale to może tak jest, może tak nie ma, ale wiem jedno, że ten czas zatrzymania, który wtedy miałam, oczywiście przeraził mnie, kochani, przeraził. Jak to się śmiałam, że się schowam pod kołdrę, no ale ile pod tą kołdrą wytrzymam. Ale przyszło to do mnie wtedy, bo i odpoczęłam i wzięłam się za malowanie. A dalej mnie to kręci, to malowanie i dalej chodzi za mną i znowu muszę sięgnąć po farby i zacząć malować. I to jest piękne. <laughs> I za to jestem wdzięczna całemu światu. Kochani, dziękuję Wam za Waszą obecność.
Dziękuję, Aniu, dziękuję za... Tak, te rozmowy, Ania, z tobą są po prostu, jakbym powiedziała, takie rewelacyjne. O, <laughs> żeby nie powtarzać słowa piękne, ale rewelacyjne, bo są takie na luzie, pośmiejemy się. Posłuchajcie, my to tak się śmiejemy, myśmy miały po 15 lat, nie? Ania? <laughs> No to jak mamy już teraz po 18, no to kochana, no to jeszcześmy nie spoważniały, nie? To jeszcze nie ta pora, nie? A zresztą o to chodzi, że kochani, czasem jest tak, że są osoby, które są z natury rzeczy, z natury, swojej natury są poważne. Ale jak człowiekowi tak jest lekko na duszy i przyjemnie, to tak mu się fajnie śmieje, nie? <laughs> Kto się śmieje, gęba się cieszy. Okej, kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę spokojnej niedzieli, życzę udanego tygodnia i myślę, że tak do za tydzień, chyba żeby jakaś wena przyszła. A jak ktoś chce się gimnastykować, to zapraszam na mój kanał. Jak nie znasz, to zapytaj, to Ci podpowiem, nie jest to problem. To pa, kochani. Do zobaczenia.